Cześć, cześć! Czas na podsumowanie projektu Zero. W tym miesiącu, tak jak i w poprzednim, nie będzie spektakularnych finiszów i myślę, że na jakieś większe zmiany w zestawieniu kosmetycznym przyjdzie mi jeszcze poczekać, myślę, że do grudnia, ale nadzieja po prostu we mnie cały czas się tli, że może coś wcześniej zadziałam, może coś mi się uda wcześniej zrobić, ale na razie nie zapowiada się na jakieś drastyczne zmiany. Tak jak wspominałam Wam w filmiku z podsumowaniem Pandat Palette, od gdzieś mniej więcej połowy października wróciłam do częstszego malowania. Maluję się tak pięć sześć dni w tygodniu zazwyczaj. Więc te postępy są i będą bardziej znaczące. I mam nadzieję, że uda mi się zużyć przynajmniej część tych kosmetyków do, przed końcem roku. Nie przeciągam, więc i zaczynam. Na początek róż M A C. I zobaczcie sami, zostało go już bardzo niewiele. Myślę, że to jest właśnie taka ilość na dwa miesiące używania. Yy, tak mniej więcej przez połowę to pędzlem traktuję i, i teraz już jest dosyć ciężko wygrzebywać te resztki, ale nie poddaję się, nie będę go reprasować, nie mam takiego zwyczaju, nie lubię reprasować kosmetyków, nie widzę większego powodu do robienia tego, skoro spokojnie mogę je wyciągnąć z opakowania w ten sposób. Więc y, będę go dalej używała tak jak jest. Mam nadzieję, taką maleńką, maleńką, że na koniec listopada on się skończy i Wam pokażę puste opakowanie, ale y, moja realna część y, twierdzi, że nie ma szans i że to nastąpi dopiero w grudniu. Yy, bardzo się cieszę, że on już jest na skraju zużycia, bardzo się cieszę, że yy, wyjdzie z mojej kolekcji i oficjalnie stwierdzam po jego zużyciu, że absolutnie żadnego więcej pomarańczowego różu, bo to nie jest mój kolor, zdecydowanie nie. Yy, kolejny kosmetyk, również taki długodystansowiec, to rozświetlacz Make Up Forever i zobaczcie sami, też go zostało bardzo, bardzo niewiele. Odrobinka tutaj w tym rogu i tutaj taki mały pagórek, ledwo zauważalny w tej części. To, to, co jest przez środek, to już wydaje mi się, że jest po prostu takie związane klejem, ponieważ jeżeli nie nabieram z tego miejsca, to, to już praktycznie nic się na pędzel nie nabiera. Bardzo mało go zostało, cieszę się z tego ogromnie. I również kładę na niego taki duży nacisk, jak na ten róż z M A C.
Bo mam nadzieję, że on się skończy do końca roku i, i wyjdzie z mojej kolekcji i będę już y, miała ten jeden kosmetyk mniej i, i że ten duet, za którym nie do końca przepadam i który kolorystycznie nie jest taki idealnie mój, wreszcie z mojej kolekcji wyjdzie i otworzy mi się trochę droga do tego, żeby używać inne kolory, inne kosmetyki, inne zestawienia i, i, i dać sobie troszkę luzu. Yy, oba kosmetyki są świetnej jakości i naprawdę są warte zakupu i, i tego, żeby po nie sięgnąć. Natomiast yy, to są kosmetyki dla osób, które się przywiązują do swoich kosmetyków, które będą Wam bardzo, bardzo długo towarzyszyć i których łatwo się nie pozbędziecie. Następny kosmetyk, taki, z którym współpracuję i na którym widać postępy, to jest cień do powiek Yves Rocher. O, tyle go zostało. Patrzę tu sobie na oznaczenie na kartce, które znajdziecie na blogu, bo oczywiście y, tą kartkę z porównaniami y, również sfotografuję i wrzucę na bloga. I było go około pół centymetra. Myślałam, że więcej, bo, bo tak za każdym razem po, nią, po niego sięgam, ale się okazuje, że jednak nie. Jednak y, ubywa wolniej niż przewidywałam. Mam nadzieję, że w grudniu, tak przewiduję, że on gdzieś w grudniu się skończy. Bardzo mnie to cieszy. I, i będzie kolejny kosmetyk mniej. I na koniec zostały mi <laughs> dwa kosmetyki, których w ogóle nie używałam, po które w ogóle nie sięgałam i które najprawdopodobniej nie skończą się do końca roku i które praktycznie nie ma nadziei na to, żeby się do tego końca zbliżyły. Pierwszy to cień z Sephory. Jak widzicie, nic się tutaj nie zmieniło. Nie sięgnęłam po niego nawet jeden raz. Bardziej się skłaniam ku tej palecie z Too Faced, żeby ją zużyć, niż do tego cienia. Jakoś cienie pojedyncze ostatnio yy, odkładam po prostu na, na ten moment, kiedy już będę się mogła nimi bawić do woli, albo kiedy będę potrzebowała uzupełnić nimi tą paletę. Natomiast w tej chwili jeszcze ta paleta daje radę. I ostatni kosmetyk, czyli szminka Lizy Eldridge Velvet Matte. I ja bym tą szminkę pewnie zużyła, gdyby nie to, że ona się nie lubi z tym cieniem. To zupełnie nie są kolory, które do siebie pasują. I dlatego odkładam ją po prostu. Jak zużyję róż, to zabiorę się za szminkę. Ma taka mała nauczka dla mnie na kolejne lata z projektami Denko, żeby dobierać do zużycia szminki, które się nie gryzą z różami, bo potem albo jedno, albo drugie leży. W tym roku postawiłam bardziej na róż, więc szminka czeka i, i się nie zużywa. Myślę, że po prostu zużyję ją błyskawicznie po tym, jak już ten róż się skończy i, i, i będę się bardziej na niej skupiać. Dajcie znać, jak tam Wasze projekty, czy się Wam kończą kosmetyki, czy zakładacie, że zużyjecie wszystko do końca roku, czy jednak y, nie do końca się to założenie sprawdzi. Ja Wam dziękuję za wspólne chwile. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!